Witam Was widzowie bardzo serdecznie, z tej strony Młody Rolnik i witam Was w kolejnym odcinku z serii M P G. Czekajcie, tylko zobaczmy, czy nie za głośno. Dobrze. No, teraz będzie git. Wczoraj widzieliście na odcinku, my, no, trochę słyszeliście nawet trochę, pewno, miałem chrypę. Okrutną, nie wiem, nie wiem co się wtedy stało. Pal to licho. Czekajcie, ja włączyłem pomoc. Włączyłem Muszę zobaczyć, czy dobrze podjechałem, ale zaraz to się okaże. Źle podjechałem. To zrobione. Bardzo realne cofanie. No, czasami mam takie zrywy. Dobra. Presuję, presuję. piętnaście na godzinę. To się powiedziało chyba za szybko. Chodź nie. Dobra. No i wczoraj nagrywałem, jak kosiliśmy. P S, to, to co tutaj widzicie, to kosiłem poza odcinkiem. Na początku wtedy. Kto widział, to nie widział. Yy... No, i to trzeba było ogarnąć. Yy... Presujemy jęczmień. Więc już jest wygoda. Bo teraz będzie dało się zrobić T M R, tylko... A, i w ogóle, to jest spostrzegawczy, to zauważył, że sprzedaję ten kurnik. Okazało się, że nie był godzinny ani gospoda... Oj, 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 ani gospodarstwo. To się okazało po, po prostu najbardziej logiczne, yy, że kolidowało mi yy, z tym kornikiem. Nie było jak to ogarnąć. Wszystko to wywala przez troszkę. O, Sipma nawet nie umie zbijać tych bali tak mocno, więc da się je podnieść. No i wtedy miałem ten problem, że nie umiałem obracać. Yy, <clears throat> przy ładowaniu obornika przykład tak robiłem raz taką akcję, ale ona nie wyszła. Yy, a to tam szczegół.
E. Tu obrócić trzeba jakoś. O. Niepotrzebnie sięgam tam. Jak mogę to zrobić na przycisk. Zapominam o tym. A, w ogóle. Tu się okazało, że to drzewo przez nie mogę przenikać. To jest taki paradoks. Plan jest wziąć jakiegoś moda, to drzewo, drzewo wywalić. To nie wygląda ładnie. Ale to trzeba zrobić poza odcinkiem. No dobra. I tak. Czekajcie. Chciałem wyjaśnić lepiej. Dobra, przejdziemy jakoś tu. I będzie. No, to drzewa trzeba wywalić, bo nawet tego nie umiem ściąć ani nic. Więc jest lipa. A i w ogóle zapraszam na kanał do youtubera Roomsize siedem dwa jedenaście. Prawdopodobnie e, będzie trzeba, będzie trzeba powiedzieć mu, żeby dodał coś do swojej nazwy. To jest jeden Roomsize. Może to wtedy Roomsize e, trzysta trzydzieści bodajże. Jakoś tak było. No. To jak oglądasz, panie Roomsize siedem dwa jedenaście, to weź, dodaj na przykład, nie wiem, hashtag albo coś. Będzie wtedy wygodniej ciebie znaleźć. Bo ja nie dam linka, linka do twojego kanału, bo po prostu nie umiem. Jeszcze. Eee, ale jak chcecie, to wbijajcie do niego, bo on robi dobrą robotę. O nie, deszcz zaczął padać. Ajajaj. Dobra. Chcę zrobić tą akcję. Przewinę sobie dzień. Ustawmy tak na dziesiątą. A. Nie działa. Dupa. Dobra, walić. Trzeba robić to w deszczu najwyżej. Nie poradzę nic na to.
Tak nagle ten deszcz zaczął padać, jak zauważyłem. Jakby ktoś pytał, tak chcę tutaj dobić tę stówę. Tu już wywalić tego balota. I już nie było trzeba się bawić. Czekajcie, to zrobię z tym modem jakoś. Yy... Mam nadzieję, że dobrze. Kur... Trawa dałem. Raz. Sto. Słowa. Aha! Ej, widział ktoś takie... Takie jajca? Dobra. To było dziwne. Dobra, widzowie, co robimy? Bo deszcz zaczął padać. Tu trzy bele. Dobra, walić deszcz. Hmm. Chyba taki pierwszy deszcz na M P G. Jeśli dobrze pamiętam. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Muszę to spresować. A miałem plan dzisiejszy tutaj pozbierać te bale. Bale, bele. No. Ej. No wał jak wał. Bizon małe pokosy tu porobił. Chciałem, żeby to pozgrabiać, ale jakoś nie chciałem. Co nie? Mogłem by to wziąć, rozrzutnik już rozwalać gnój, ale jakoś by mi to nie pasowało do dzisiejszej akcji. I przeklęty deszcz tak nagle zaczął padać. Dobra. Dobra, walić ten deszcz. Sorry, że czasami tak nierealnie presuję. Na przykład e, ta presa robi taki zryw tak jakby, ale czasami się nie da tego zrobić realnie. E, e, właśnie widać mój przykład. Jak ja jestem imbecyl pod tym względem. Jak chyba to nie to? Aha! Ja to muszę poza odcinkiem ogarnąć.
Dobra. Bo też szukałem tutaj tej opcji, e, żeby włączyć sobie na przycisk tutaj na kierownicy, tylko tego nie umiem znaleźć. To trzeba poszukać tego bardzo. Ja już trzy razy tego szukałem i nie umiem tego dziadostwa znaleźć. No, to fajne prasowanko słomy. To tak nagle się stało, że deszcz zaczął padać. W sumie dałoby się powiedzieć, że jest taki deszczyk lekki. A, tak w ogóle. Jak mieliśmy kiedyś tam ten kurnik, co nie? To bizon zawsze stoi pod chmurką. Więc wymyśliłem, żeby tam postawić taką miniaturową jakąś wiatę na ewentualne jakieś maszyny. Pokażę wam to. Oj. Się jeszcze muszę przyzwyczaić do tego. Patrzcie. Lecę. C, C. O, dobra. Proszę zobaczyć. Tu bizon stoi. I tu mam siano i trawę. Nie? Wiem, żeby tu walnąć jakąś ładną wiatkę albo coś. To nie? Żeby tu walnąć ładną wiatkę, żeby przyczepy też stały sobie. Deszczowy odcinek. Chyba nazwę potem e, deszczowe prasowanie słomy. Czekajcie, jeszcze jedno mi pole zostało. Dobra. Oj, oj, oj. Miało być tak pięknie, ale deszcz zaczął padać. Aj, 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 aj. Jeszcze nawet nie wyłączę. Zaraz będę zjeżdżać znowu gdzieś na pole. Ale to jebane. Ale, ale to wyłączę, bo jadę jak jakiś gałgan. Ale, ale, aj, aj. Takie tu są dziury, aj, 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 aj. No tak jakoś mi tak...
Tak jakiś bit mi wpadł. Dobra. E. Szczęście to nie jest siano. Siano ja muszę zawsze prasować prosto i w ogóle. To jest zabawa. Tym sianem. No to ten odcinek to będzie się zaliczył do jakiegoś najdziwniejszego. O, mam plan na nazwę. Dziwne deszczowe prasowanie słomy. Chyba jakoś tak. Coś wybiorę na tytuł. Miałem jeszcze tutaj zbierać potem te bele. Ale ja je chyba bym nagrał wtedy na następnym odcinku. Prawdopodobnie. Żeby było ładnie. Będzie wtedy tak ciekawiej. Bo trochę mi to może zająć. Eee, taki zbiór. Wiecie? O, idealnie. Dobra. Belka się wywala. Pyk. Deszczowe prasowanie słomy. Ej, dobry tytuł. Dobra. Odwracamy ciągnik. Łe. Idealnie w sumie. Się wywróciliśmy. No to będzie ostatnie pole do prasowania już. No tak, jakoś tak by było. I tak jakoś tak wczoraj przerzucałem to zboże, czyli rzepak, jakby ktoś nie wiedział. E, I tak pomyślałem, no nie no, jak będę stawiać większy silos, jakby to wyglądało na tej serii małej, pięknej. Będę robić najwyżej przebudowę na ciutek większe gospodarstewko. Wiecie, większe maszyny. No nie pytam. E, to wtedy bym może postawił jakiś większy silos. Na zboże, na kiszonkę. No mówię widzowie, sorry, że takie dzisiaj nierealnie, ale łe, czasami ja nie wiem. Czasami nie mam mocy. No szkur... Pierdzielony Zetor, no szkurba. No nawet ten Zetor nie umiał jechać, no pierdzielony to ten ma skręt, jakby chciała, nie umiał. No kurde.
On skręca na lewą, na prawą, na lewą, na prawą. Bo ten Z T S jest dobry do pracy, ale jest wkurzający normalnie do yy, tej presy. A ta presa mnie też już zaczyna wkurzać. Choć ma belki ładne, ale po prostu ona, nawet ta presa nawet nie zbija. Bali. Bali, bel. Żeż no co za dziad. Dobra. Zaciąć trochę. Sorry za tą graficę. Ale trochę to było wkurzające. Ja pierdzielę. Ajaj. Aha, aha. Już pierdzielony. Cholerstwo głupie, jak zaraz to ja wywalę. Krzaka zostawię i walić tą presę i kupię jakąś w Holandkę. W Holandkę. Bo normalnie już szlak jasny mnie trafia z tą presą. No już myślałem, że nie zbiera. Aha, trzydzieści jeden procent. Dobra. Grow. Co? Dobra. No nie no, widzowie, już musieli dobić tą jedną. Z odcinkiem sobie przewinę czas, żeby już nie padało. No bo teraz można sobie przewinąć. No nie no. Myślę, żeby nie kupić nowej tej presy, bo ta to jest jakaś badziewia. O. Tu. Dwie belki. Tam ile było? Nie pamiętam. Czekaj, pięć belek. Eee, czekajcie. Tu już jest trochę towaru. Dwa, cztery, pięć, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć bel. Ładny wynik. Jak to przepraszam, presę? Taką presę. Ojej. Czemu zawsze na odcinku musi iść wszystko tak, jak ja nie chcę? Zawsze poszło. Kurde, to gospodarstwo jakieś. Hmm.
Dobra. I tak jak nieraz mówiłem, muszę kupić nowy gruber. Tak jakby znowu. To był tak włączmy. Stawmy. Easy Development Control. Będzie czas na trzysta, tak jakby. Tu sobie włączę. Poczekamy. Wychodzi, że ten deszcz cały dzień pada. Teraz robimy tak, tak, tak. No i patrzcie. Czas leci podwójnie i mamy git. Dlaczego tego dodać? Bingo! Nie pada deszcz. Hurra! Patrzę na... A. Padziewie. Tej pszenicy. Dobra, pszenica będzie iść do... To ja pojedę do kur. A ja nie mam kur. Nie, dobra, się ją sprzedam. Jęczmień. Jakoś idzie, ale dalej słabo. Owies? Ja mam owiec? O, skupu nie... Wieniawy. dwa tysiące. Mm, dobrze, dobrze. Za rzepak cena rośnie. Za soję jak urosła cena, ale tu idzie większa cena. Czyli ja bym mógł sprzedawać tu w teorii. Dobra, się zrobi. Au, się zrobi odcinek ze sprzedaży. Zobaczmy, co tam u moich krów. Czekajcie. Zapomniałem. Jakoś nie. Eee, no. Jak wczoraj wywalałem stąd, to już nie da się polać. Ale towaru. O, proszę bardzo. Tak, tak rzepak usypałem. Taką ładną kupicę jakby. A. Ten gruber, jak ktoś chce, to może go kupić. Sprzedam dwa tysiące, dajcie, się dogadamy. Ciapek już przygotowany do roboty. Dobra. Tym ciapkowym akcentem kończymy kolejny odcinek. Na razie, cześć. W kolejnym odcinku będziemy zbierać berę. Na razie.